Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, wyjątkowy materiał. Nagrywam go właśnie po zakończeniu serii z Wukonga, którego mamy w tle. Właśnie zakończyliśmy tą serię na moich, na, na moich streamach. Bardzo Wam dziękuję za obecność na tej serii i przy okazji dziękuję Wam również bardzo, bardzo serdecznie na obecność na wszystkich dotychczasowych seriach, które ogrywaliśmy na streamach, albowiem po tej długiej, długiej podróży, która trwa od kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, mówię tutaj o podróży streamowej, czyli nagrywanie razem z Wami serii na żywo, na streamach, trochę na Twitchu, później na YouTubie, także bardzo serdecznie Wam za te wszystkie lata i za te wszystkie godziny wspólnie spędzone na streamach bardzo Wam za nie dziękuję, ale niestety przyszedł ten moment, w którym muszę z tych streamów niestety zrezygnować. Nie jestem już w stanie dla Was nagrywać na żywo na streamach. Dalej będę dla Was nagrywał na kanale. Będzie to tylko w takiej formie starodawnej, której niektórzy nawet nie pamiętają, czyli po prostu będę nagrywał dla Was filmy w wolnej chwili, gdzieś tam też w wolnej chwili będę je montował. Niestety jest to spowodowane tym, że jestem niesamowicie ostatnio ograniczony czasowo i zwyczajnie takie, powiedzmy, przygotowanie się na te dwa, trzy streamy i siedzenie na nich przez dwie, trzy godziny jest dla mnie już teraz niemożliwe i bardzo ciężkie do zorganizowania. W ostatnim czasie musiałem tych streamów bardzo dużo odwołać, bardzo dużo przesuwać i bardzo dużo musiałem się nakombinować i z wielu rzeczy też zrezygnować, żeby móc te streamy dla Was odpalać. W związku z tym no, jest mi też bardzo smutno i bardzo przykro z tego powodu, że muszę zrezygnować ze streamowania po tylu latach, no ale niestety wydaje mi się, że na pewnym etapie życia i na pewnym etapie gdzieś tam jest to nieuniknione, więc u mnie też ten etap właśnie przyszedł, także nagrywam dalej, filmy dalej będą pojawiały się na kanale, pewnie nie w tak samej, nie w tak samej ilości jak do tej pory, może troszeczkę rzadziej, ale będą się pojawiać, o to się nie martwcie. Na Discordzie też cały czas będę, także wbijajcie na Discorda, jak chcecie pogadać, czy to na głosowym, czy to po prostu sobie gdzieś tam popisać na pogadance, zapraszam serdecznie. Zapraszam również do komentowania pod filmami, które będę gdzieś tam wrzucał. No a tutaj jeżeli chodzi o taką rozmowę na żywo, na streamie, jak to sobie dzisiaj zrobiliśmy ostatni raz z widzami, No to taką rozmowę, no niestety już takiej rozmowy nie przeprowadzimy, na pewno nie w najbliższym czasie. Czy rezygnuję totalnie ze streamowania? Oczywiście, że nie. Jeżeli tylko przyjdzie taki moment, gdzie będę znowu mógł powrócić do tej formy, to jak najbardziej to zrobię, ale nie, myślę, że nie będzie to szybciej niż za kilka lat niestety. Więc myślę, że tutaj musimy się i ja, i wy zadowolić tylko tymi filmami, które będę nagrywał. Więc będę tutaj cały czas z wami, ale w takiej formie offline, tak zwanej online, na, na streamie na żywo już niestety się nie zobaczymy, nie porozmawiamy sobie. E, Możemy sobie za to porozmawiać gdzieś tam na Discordzie, w takiej formie właśnie czatu, ewentualnie gdzieś tam zapraszam na głosowy, jak będziecie mnie widzieć, że gdzieś tam sobie wieczorkami siedzę i może coś tam sobie ogrywam, to też zapraszam serdecznie. No i cóż, e, ciężko jest mi się żegnać ze streamowaniem, tak jak wspomniałem, bo bardzo lubiłem tą formę, e, lubiłem ją e, cały czas i do tej pory e, cały czas ją lubię, no ale niestety e, jest to dla mnie już bardzo, bardzo trudne, żeby te streamy dla was organizować e, i żeby być fair wobec was i wobec siebie, no to po prostu wolę zrezygnować z tego streamowania niż, wiecie, tak streamować powiedzmy na pół gwizdka, tak, czyli w jednym tygodniu raz przez godzinę, w drugim tygodniu dwa razy po pół godziny, w trzecim tygodniu gdzieś tam może raz na dwie godziny. Wiecie, po prostu nie chcę tego robić tak po łebkach, nie chcę tego robić tak byle jak. Przez te ostatnie prawie osiem lat udawało mi się to robić w miarę regularnie, te dwa trzy streamy w tygodniu, po te dwie trzy godzinki praktycznie w każdym tygodniu udawało mi się zrobić. Teraz już niestety nie będę w stanie, bo czasowo po prostu nie wyrobię. Bardzo bym chciał, ale niestety nie ma takiej opcji. Także moi drodzy, wielkie, wielkie, wielkie dziękuję za wiele godzin spędzonych na streamach i te podziękowania kieruję do was wszystkich, nie tylko do osób, które spędziły ze mną tych godzin tysiące i setki, bo takich osób jest bardzo dużo, ale tutaj też kieruję te słowa do osób, które nawet gdzieś tam wbiły na streama na pół godziny, na godzinę, na dwie, chociażby, żeby gdzieś tam chwilę pogadać, nawet się coś tam zapytać odnośnie Elden Ringa, Cyberpunka czy jakiejś innej gry, którą ogrywałem, którą aktualnie ogrywaliście, mieliście jakieś pytanie, wbiliście na streama tylko po to, żeby je zadać. Teraz zapraszam was na Discorda z tymi pytaniami, jeżeli będziecie mieli takowe. E, także te podziękowania, tak jak mówię, kieruję do was wszystkich.
Do każdej osoby, która kiedykolwiek gdzieś tam przez te prawie osiem lat miała okazję na tym streamie się pojawić. Jeżeli będę do tego streamowania wracał, oczywiście dowiecie się jako pierwsi. Tak jak mówiłem, nie nastąpi to na pewno zbyt szybko, pewnie gdzieś tam może za kilka lat, ale ta forma filmowa, nagrywanie tych serii dla was w wolnej chwili, to tutaj będę to cały czas uskuteczniał, także nie rozstajemy się na zawsze, nie żegnamy się też na zawsze. Kanał na YouTubie zostaje, kanał będzie cały czas przeze mnie prowadzony i filmy będą się na nim cały czas pojawiać, więc o to się nie martwcie. Mam nadzieję, że to rozwiązanie pozwoli mi właśnie dalej dla was nagrywać i montować filmy, tak żebyście mieli gdzieś tam coś do oglądania wieczorkami, tak jak to robiliście na streamach do tej pory. Także cóż, nie pozostaje mi nic innego, moi drodzy, jak jeszcze raz bardzo, bardzo mocno wam podziękować za te wiele lat spędzonych wspólnie. Chciałem tutaj zrobić też takie podsumowanie, ile tych streamów było, ile było mniej więcej tych godzin, ale powiem szczerze, że niespecjalnie później stwierdziłem, że, że chcę aż tak bardzo się w to zagłębiać, bo zwyczajnie byłoby to dla mnie chyba zbyt takie, wiecie, ciężkie emocjonalnie i wracanie do tych wszystkich fajnych, wspólnie spędzonych chwil z tą myślą, że już te chwile się skończyły i że już nie będziemy sobie tutaj mogli wspólnie tego czasu spędzać wieczorkami na streamach, no to po prostu zwyczajnie zrezygnowałem z tego podsumowania, bo by mi chyba po prostu wtedy już serce totalnie pękło, więc postanowiłem, że ograniczę się do takiego po prostu pożegnania w kilku słowach i tak też zrobimy. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Mam nadzieję, że te streamy, które do tej pory dla was robiłem i te filmy, które wspólnie nagrywaliśmy na tych streamach, wam się podobały. No i teraz już pożegnam się nietypowo, ponieważ nie widzimy się na kolejnym streamie, a widzimy się na kolejnych filmach. Także wielkie, wielkie dzięki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie na filmy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.